Witam serdecznie. Gramy sobie w ten poranek. Początkujący z Turcji kontrę dał. Powinienem zalicytować kolor plus fit. No wistuj w kiera, jak ona ma na imię? Carycina. Dama kier, bardzo dobry. Oj, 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 5, 5, a tam jest renons sfabrykowany, ale to ten dał kontrę z szczurka, bo to początkujący miał prawo. Puść, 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 puść. A nie mam dokładania singletonów tu. I dawaj, kochaniutka, w kiera. No po co w kar do najsłabszy stół? Rozgrywa ładnie, a tu mi podegra. Dlaczego nie w kiera, żeby się skróciło? Te kiery i tak będą przebijane. O, a gdyby zagrała w kier na skrót, to by się zrobiło. Tera to nie, no co se damę karową bierzesz? A jak chcesz obłożyć, kochana? W kiery, w kiery, w kiery, w kiery. No to ty. Chyba że tam już nie ma pików, nie liczyłem. Są. No. W kiery, w kiery, w kiery na skrót. Tego pika by nie było, gdyby grała w kiery. O, wezmę jedną. Wezmę jedną, ale numer. W kiery, kiery, żeby te 5 pików skrócić. 3, przegraliśmy 3 i 8. Dlaczego? W pikach nie oddawaliśmy, w kierach nie oddawaliśmy, w karach jedną. Nie no, 4 kiery mogliśmy tylko wygrać.
Dwie treflowe. No za mało położyliśmy. No i znowu wistujemy w waleta pik. A nie, to są piki. To wistujemy w kiera. My mamy oczek 6, a partner ma 8. Partnerka nasza kochana. No niedobry wist. Może ma waleta. Dziesiątkę tylko. Ale tu jest 5, 12, 5 i 7, 12 i 27 górne. O, jeszcze piki będzie wyrabiać. Niespodziewanie treflowy mógł być najlepszy. To był transfer na piki był, albo naturalne 4 kiery z fabrykę. To kara jeszcze... O, mój nie ma asa trefl. Moja nie ma asa trefl. No może ma. O, worek lew. Już widzę 10. I te 3 kierowe jeszcze. Oho, ho, ho. I jeszcze dama wypada. Ostatnia moja. Nie, też nie. No to co to? Dlaczego oni nie grali? 6 kierów? 7, 7, 14 i 5, 19. No zmarnowali karty. Jeszcze przegraliśmy.
Prawda, dałem lewe na wiście. To powinien być transfer na kier. Znowu ten syfabrykiem ma. A my nic. No i ciekawe, co mój zawisy. W pika nie. Może w kiera. Dawaj, caryca. Dawaj, caryca. Carina. Carina. Po naszemu caryca. No dawaj. W trefla. No. Może i dobrze. Muszę położyć, muszę im pasować. Muszę zatrzymać waleta na dziesiątkę. Mhm. Chociaż tu... A, bo 6. 6 i 20, 26. Znowu wystarczy. Teraz powinniśmy dostać lepszą kartę, bo to po trzech razach zmienia. No i daj w trefla jeszcze raz. Daj w trefla jeszcze raz. Tu ładnie zagrano. Nie mogę bić, bo muszę dojść. Tylko nie w kiera, w pika daj. Ja muszę waleta. I królem kier dochodzę. Piki wywalam. Jakbym wziął króla kier. Aha. Jakbym wziął króla kier, to bym się ucieszył. Nie biorę króla kier.
Więc się nie ucieszę. Biorę króla kier. Aj, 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 aj. Jak to mówią Francuzi, bez raz. Nieobkładalny kontakt po dobrym wiście w trefla. Kluczowe było zachowanie waleta treflu. No, miała 6-9. Opuściła Gaura. Na trzecim ręku nie otwieram, bo mam tylko 13 punktów. Kto to jest? Singapuru. A Turandura z Turcji. Z Fabrykiem ze Szwecji. Gramy, gramy. No jeszcze godziny będą wychodzić na narty niestety. Marchewka przyszła. To po polsku jest marchewka. Lil z Kanady to wiem, bo graliśmy z Andrzejem Jędrusiem marchewkowym treflem właśnie. Marchewkowym treflem żeśmy grali. No ja pas. Puść, puść. No i zablokowała. Z tripla zawistowała. Tu na szczęście podkładam waleta. Z tripla zawistowała.
Trzecia as dama. Spodziewałem się pięciokartu, dlatego tak zagrałem. Lewa treflowa nie ucieka. Natychmiast ją biorę, bo już nie mam do niej dojścia. I odgrywam oczywiście w pika. 5 ile wzięliśmy? Nie wiem, jak wziąć szóstą. Siódmą. Aha. Mhm. Mhm. Ale mają kar. To co, kto ma asa kier? I asa pik. Oho, ho, ho, dwa asy zostały, tak? Weźmie na te dwa asy, czy nie? Bo jak nie ma asów, to im trzy bezatu uciekło. Nie ma tych asów. Albo as pik był tu. Przegraliśmy 1 i 2, ale to tak minimalnie, to można przegrać 1 i 2. No wreszcie mam trochę karty. Nie, nie tak za dużo. 9, 12, 14, jak to mówią, pik otworzę. Księżniczka przyszła po marchewce. No otworzę jedno pik. Lepiej grać w piki, bo kierowe i tak wezmę. No bardzo ofensywna karta. W singlu nie ma figur. Trefle trzymane. Trudno, graj. Pokaż, jak grasz. Nie będę się wygłupiał. Nie będę przeciągał rozgrywki na siebie. O, pewne. Oddajemy karo i pika.
A po wiście w pika w ogóle nic nie oddajemy. Oho, ho, ho, no bardzo dobrze. Askier dla pewności. Mają 3 kiery. Nie, nie, to teraz trzeba przejść asem trefl. Asem trefl i przebić karo. Dobrze, no ale karo co? No to karo trzeba przebić, nie ściągać kiera. Ojej. Ojej. A karo to... No pik do króla. Ajajajajaj. Może as będzie, nie był as. No to pik. No pik. I 4 lewy ma. O tak! To przymus? Tylko nie zapomnij treflowej wziąć. Jedną lewę skompresowała, nie przebijając kara. Chyba nie weźmiesz tego kiera i w krzaki, nie? Ta, swoje i w krzaki. No dobra. Tylko zagraj w trefla i postaw króla. I postaw króla. No musi postawić króla. Może walec spadnie? Nie spadł. Tego trefla też nie oddawał. Ajajajajaj. Plus 3. Za co ten plus 3? Za co ten plus 3? A bo oni w kara mieli dużą grę. Ojej. I poszła. Zagrała se i poszła. No coś pięknego. Marida przyszła, Włoszka. Napisałbym jej ciało. Mamy 11 kierów do spółki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
I 5, 11. Karową biorę. No w karo muszę. Co to jest? No chyba, że tak. Leżą i kwiczą. 3 bezaty. Ktoś nowy przyszedł. Z Pakistanu. W piki co mogli pograć. 6-1 wygraliśmy. Swędział mnie nos. Jedno kara, a potem skaczę w trefne. Ponieważ to jest lepszy, młodszy. Teraz skoczę 4 trefne. O nie, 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 nie. Tak się nie gra w brydżu. Po prostu się nie licytuje 4 piki. No dobra, spasuję. 7 pików gibdą. Zrekontruję, co sobie będę żał i tak będę to rozgrywał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No właśnie, o to chodzi. O to chodzi.
Nie 4 piki. O, okazuje się, że moja szóstka pik się przydaje. Bez jednej. A skąd wiedział, że nie idzie 7 pików? Tak się po prostu nie gra w brydże, no. <clears throat> Nie licytuje się 6 pików z tą kartą. Można o asy spytać. Pupi. Do oddania był kier i trefl, a mogli nie trafić. O. Raz, dwa, trzy, cztery. Pupi, co to jest to pupi? Nie spojrzałem. Pupi, Francja. No co? No daj. Dwa karo. Masz, zagraj sobie, pokaż jak grasz. Pokaż Pupi, jak ty grasz. No proszę bardzo. Dwa kara sobie powiedział Pupi. Wszystkie lewy bierze. Wszystkie lewy bierze. As pik. I proszę bardzo, ściągamy kiery i na piki wyrzucamy co niepotrzebne. Powinien powiedzieć 3 kiery, a nie kara. W piki też się wygrywało. 7 lew.
No i co? Deklarujesz, chłopak, czy nie? Przegraliśmy 4-3, nie gram więcej.